Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Katarzyna Neubauer i mam ogromną przyjemność poprowadzić kolejne nagranie POWERcast, a Power dlatego, że wartości, które określa Power, czyli pasja, odwaga, współpraca, empatia i rzetelność, to fundamentalne wartości w społeczności Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Tym bardziej się cieszę, że dzisiaj naszym gościem jest pan doktor Rafał Seredyński. Pan doktor jest mikrobiologiem, tak możemy powiedzieć, i reprezentuje Zakład Fizjologii naszej uczelni.
Dzień dobry, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
Tradycją tych nagrań jest pytanie gości o to, która z wartości Power jest im najbliższa, no i to najtrudniejsze uzasadnienie dlaczego.
To jest takie pytanie troszeczkę na połechtanie ego. Mamy 5 wspaniałych atrybutów, 5 wspaniałych wartości. Ja rozumiem, że ja teraz sobie mam wybrać ten, który najlepiej mnie opisuje i nie mogę wybrać źle.
Który jest najbliższy?
To ja bezczelnie powiem, że wszystkie. Nie wiem, ktoś tak wybrnął z tego? Chyba <laughs> jeszcze nie.
Nie, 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 nie.
Już mówię dlaczego. Nie dlatego, że jestem taki super, tylko dlatego, że nie mam innego wyjścia. Nie jestem naukowcem, nie jestem lekarzem. Specyfika tego zawodu, tej ścieżki wymaga ciągłego motoru, czegoś, co rzeczywiście będzie kazało nam powtarzać po raz kolejny nieudany eksperyment, zachęcać do tego, żeby poszukać odpowiedzi na jedno kolejne pytanie, które generuje nowe pytania.
Mhm.
I tak naprawdę mogę chyba spokojnie powiedzieć nie tylko za siebie, ale za wszystkich współpracowników, całą naszą kadrę naukową. Podejrzewam, że nikomu nie udałoby się odmówić pasji, chęci współpracy, chęci dzielenia się tą zdobytą wiedzą. Jeśli tego zaczyna brakować na pewnym etapie, jeśli ta satysfakcja właśnie z nawiązanych współprac, z realizacji badań znika, po prostu wypalamy się i zmieniamy zawód.
Ale dlatego też to nagranie i to spotkanie dzisiaj, bo jego celem jest szerzenie tych naszych wartości, pasji, wiedzy, tego co z tym płynie.
Oczywiście.
No, mamy nadzieję, że z szeroką publicznością. Dlatego ja zacznę od takiego bardzo podstawowego pytania, bo my dużo rozmawiamy o mikrobiomie, o mikrobiocie. Co to właściwie jest mikrobiota, mikrobiom? Możemy zamieniać te pojęcia?
Możemy wszystko. Tych pojęć jest dużo więcej.
Mhm.
Gdybyśmy bardzo chcieli to wszystko ładnie ponazywać. Mamy już troszeczkę zapomnianą mikroflorę, odniesienie do takiego twardego podziału dawnego na królestwo roślin i zwierząt. Teraz mamy mikrobiotę. Taki chyba termin najpopularniejszy jako zespół drobnoustrojów, żywych organizmów zasiedlających nasz organizm.
Mhm.
I w tym mamy i bakterie, i wirusy, i grzyby, zarówno jelitowe, jak i w jamie ustnej, jak i w układzie oddechowym.
Mikrobiom. W tym momencie już nie traktujemy tych naszych żyjątek jako organizmów, skupiamy się na ich materiale genetycznym. Ja dorzucę jeszcze ten aspekt, który mnie najbardziej interesuje. Mamy jeszcze metabolom, czyli w tym momencie skupiamy się na produktach, na tych wszystkich substancjach, drobnych cząsteczkach, które są przez nasze drobnoustroje wydzielane. Dlaczego ja takie bardzo lubię i dlaczego one teraz są bardzo mocno na świeczniku?
Ale ja wiem dlaczego. Myślę, że dlatego, że mamy Uniwersyteckie Centrum Badań Omicznych znakomicie wyposażone.
Ależ oczywiście łączące te wszystkie omy i biomy na różnych płaszczyznach, gdzie rzeczywiście przechodzimy od aspektu genetycznego, czyli od genów, od tej instrukcji, co dana bakteria może wyprodukować, po produkt.
Mhm. Mhm.
Produkty są o tyle ciekawe, że o ile bakterie bardzo nie chcemy, żeby nam się panoszyły i poza chociażby jelito wychodziły, to tak, te substancje drobnocząsteczkowe są takim pomostem. One przenikają stosunkowo łatwo w wielu przypadkach do naszego krążenia, trafiają do mnóstwa miejsc w naszym ciele, no i okazuje się, mają bardzo, bardzo dużo, dużo zastosowań. No, posunąłbym się do tego, że ich siła regulacyjna jest tak duża jak niektórych hormonów w naszym ciele. I ciągle poznajemy nowe funkcje.
A ja jestem gastroenterolożką i bardzo się cieszę, że tak naprawdę najwięcej tych mikroorganizmów tworzących mikrobiom człowieka zamieszkuje jednak przewód pokarmowy. Prawda? Się musimy zgodzić, że jelito grube jest głównym takim ich siedliskiem. I ja się chciałam zapytać, czy to jest taka sytuacja stała czy dynamiczna?
Mhm.
Czy te wszystkie mikroorganizmy, bardzo różnorodne przecież, prawda, które zamieszkują tę ograniczoną przestrzeń, czy one się ze sobą komunikują, czy one się lubią, czy one wykazują tak jak niektóre zwierzęta jakiś taki terytorializm, że na przykład te mieszkają w tej części jelita, a inne w drugiej.
Mhm.
Jak to wygląda?
Do mnie bardziej przemawia to drugie sformułowanie.
Mhm.
Raczej właśnie tutaj takich zachowań terytorialnych bym upatrywał niż takich kwestii lubię, nie lubię.
Mhm.
Nasza mikrobiota, nasze bakterie jelitowe są niesamowicie pragmatyczne. One wykorzystują każdą okazję, żeby zasiedlić nowe tereny, one wykorzystują każdą okazję, żeby zdobyć troszeczkę więcej pożywienia. Ta komunikacja zachodzi na wielu płaszczyznach, ale znów ona odbywa się głównie za pośrednictwem po pierwsze dostępu do pewnych surowców, po drugie w oparciu o wydzielane substancje takie ostrzegawcze, to znaczy my tu jesteśmy, nie zbliżaj się.
Mhm.
I rzeczywiście, tak jak nasze jelita, szczególnie jelito grube, to jest ogromny kontynent ze strefami wpływów, to właśnie tutaj mamy takie bakteryjne państewka, które tworzą się, kiedy tylko pojawi się okazja, potem zanikają, dochodzi do ataków, kiedy tylko tego pożywienia na danym odcinku zaczyna brakować.
Mhm.
Pamiętajmy też, że nasze, szczególnie bakterie jelitowe, akurat o nich wiem najwięcej, tutaj grzyby i wirusy to jest jeszcze taki troszeczkę niezbadany ląd, chociaż już coraz więcej o nim wiemy.
Mhm.
W przypadku bakterii pamiętajmy, że jest bardzo dużo zależności pokarmowych, to znaczy są szczepy bakteryjne wyspecjalizowane w trawieniu, w fermentowaniu jednego składnika pokarmowego, który jest nie do ruszenia przez inne. Natomiast w momencie, kiedy ten pierwszy szczep bakteryjny, ta pierwsza grupa bakterii już się naje i zostawi pewne pocięte na mniejsze kawałki resztki, to tymi resztkami natychmiast interesują się kolejne szczepy, które bardzo chętnie wtedy ten nowy teren pozostawiony zasiedlą. I rzeczywiście ta dynamika zmian jest po prostu przeogromna.
Czy kolejna taka analogia do świata tak naprawdę królestwa zwierząt, prawda? <laughs>
Zgadza się. Dlatego właśnie ta już troszeczkę przestarzała mikroflora, no już coraz mniej nam pasuje do koncepcji.
Mhm. Więc ja chciałam zapytać, bo już pan doktor tutaj dał nam znać, zasugerował, że metabolity bakterii wpływają na nasz organizm, szeroko pojęty, prawda?
Mhm.
Ale czy my możemy powiedzieć, że one nami rządzą, bakterie?
Bardzo bym nie chciał, <laughs> żeby tak po latach badań, żeby to była główna konkluzja.
Mhm. No żeby tak było, nie? <laughs>
Wciąż jeszcze te miliony naszych komórek, nasz układ odpornościowy, myślę, mają dużo do powiedzenia w tej sprawie i na szczęście oczywiście, dopóki wszystko działa prawidłowo, to nasz organizm stara się trzymać mikrobiotę w ryzach i to wszystko odbywa się na zasadach poszukiwania wzajemnych korzyści.
Na szczęście, nie? Mhm.
To znaczy, z jednej strony pamiętajmy już nawet na takim przykłady z takich szkolnych podręczników.
Mhm.
Pamiętajmy, że wiele witamin, których potrzebujemy, nie powstałyby bez właśnie udziału naszych bakterii jelitowych. Po prostu nasz organizm nie musi się tym martwić, nie potrzebuje szlaków produkcji danej witaminy.
Mhm.
Po co, skoro mamy od tego bakterie, które i tak tam są i dla nich ta witamina jest niepotrzebna.
A możemy wymienić tutaj jakiś przykład takiej witaminy?
Ach, numer jeden to jest witamina B12.
Mhm.
Rzeczywiście, która, przypomnę jeszcze, jest niezbędnym elementem szlaku przemian żelaza i produkcji hemoglobiny. Z jednej strony oczywiście potrzebujemy czynnika wewnętrznego, czyli tych wszystkich naszych białek, naszego własnego organizmu, żeby generalnie te prekursory, takie początkowe wersje tej witaminy rzeczywiście zacząć przygotowywać.
Mhm.
Natomiast gro dalszych przemian, tak żebyśmy mogli rzeczywiście tą witaminę wykorzystywać, to już właśnie nasze bakterie.
Bakterie, nie? Mhm.
I to nie dlatego, że my totalnie, nasz organizm tego nie potrafi robić, po prostu tak długo mamy te bakterie w sobie w toku ewolucji, tak długo wykorzystujemy właśnie ich produkty, że po prostu nasze własne komórki już nie muszą.
Mhm. No byłoby to marnotrawstwo, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak.
Mhm.
Jest wiele takich aspektów i takim właśnie chyba taką najnowszą obserwacją, gromadzimy coraz więcej na to dowodów, jest ten aspekt sygnałowy. To znaczy już nie wykorzystujemy produktów bakteryjnych tylko o, mamy witaminę albo mamy jakiś peptyd, od razu go wykorzystajmy.
Mhm.
Nie. Nasze bakterie są doskonałymi sensorami tego, co dzieje się w naszym organizmie. Nie tylko w jelitach, w całym naszym organizmie.
To jest niesamowite, to jest taka dwukierunkowa relacja, prawda?
Dokładnie.
To nie jest 1-0, tylko to działa w dwie strony, prawda?
Oczywiście odżywiamy nasze bakterie, dostarczamy im substancji i chronimy je przede wszystkim, nasze jelita, te cieplutko, wilgotno, codziennie x tam posiłków, dostawy pysznego jedzonka, żyć nie umierać, ale w drugą stronę właśnie podbieramy bakteriom to, czego one nie potrzebują, po pierwsze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po drugie, mamy tam właśnie takich ochroniarzy, którzy te nasze jelita patrolują, wydzielają dane substancje, które nasz organizm rozpoznaje.
Mhm.
Raz jeszcze, to są malutkie substancje, trafiają do krążenia, idą w mnóstwo miejsc i nasz organizm, nerki, układ nerwowy ma receptory, ma białka, które wiążą.
Mhm. Właśnie o to chciałam spytać, w jaki sposób działają te malutkie substancje, które trafiają do naszego systemowego układu krążenia?
Tak.
I jeszcze raz podkreślamy, że my się nie cieszymy, jak trafiają bakterie, ale jak już trafiają te substancje, no to czasami jesteśmy zadowoleni, prawda?
Mhm.
To w jaki sposób one działają?
Tak, jest stały dopływ. Historie są bardzo różne. Część substancji od razu jest rozkładana przez komórki budujące nasze jelita.
Mhm.
Część trafia do krążenia wrotnego, trafia do wątroby i tam wątroba raczej je przerabia na własny użytek albo przerabia do innych substancji potrzebnych w naszym ciele.
Mhm.
Natomiast pewna frakcja tych substancji rzeczywiście z krwią płynie dalej. I dopiero tak naprawdę od kilku lat jesteśmy na etapie badania, gdzie te substancje mogą się przyczepić.
A takie badania są też we Wrocławiu?
Kilka
Na naszej uczelni?
są, tak, generalnie nasza uczelnia ma dosyć już długą historię badań GPCR-ów, czyli właśnie takich receptorów, które, ta nazwa, bardzo ładna nazwa, to są receptory sprzężone z białkiem G, bo jak tam się taka cząsteczka przyłączy, to inne białko od tego receptora trafia do komórki i robi w tej komórce ważne, ważne rzeczy.
Mhm. Mhm.
I właśnie tych GPCR-ów mamy mnóstwo. Właściwie do każdej substancji sygnalnej, jaką sobie możemy wymyślić, nasz organizm jest w stanie wyprodukować taki pasujący, kompatybilny receptor. Dopiero od niedawna wiemy, to jest akurat niestety już nie nasze badania wrocławskie, to akurat ekipa profesor Plaznik ze Stanów Zjednoczonych tutaj wiodła prym przez długi czas.
Mhm.
Mamy takie receptory w nerce. Generalnie te receptory rozpoznają substancje wydzielane właśnie przez bakterie jelitowe i dalej te nasze nerki w oparciu właśnie o te sygnały wydzielają pewne hormony, na przykład reninę. Renina jest bardzo ważna w regulacji ciśnienia krwi.
Ostatnio dowiadujemy się coraz więcej o tym, że podobne receptory z grupy GPR mamy bezpośrednio w naszym układzie nerwowym. Czyli te drobniutkie cząsteczki rzeczywiście, chociaż to może brzmieć wręcz troszeczkę przerażająco, rzeczywiście potrafią pokonywać wiele barier naszego ciała z mikrokrążeniem, trafiać na przykład do ośrodkowego układu nerwowego i tam dawać bezpośrednio znak do naszego mózgu, do naszego rdzenia przedłużonego, że na przykład w naszych jelitach powstaje bardzo dużo substancji produkowanych przez bakterie, wskazujących na przykład na zwiększone zakwaszenie. No, w normalnych warunkach te bakterie by takich aż tyle danej substancji nie wyprodukowały.
Mhm.
Ale ponieważ coś się stało w środowisku naszych jelit, że teraz jest bardziej kwaśno, nasze bakterie musiały się dostosować. Zaczęły produkować troszeczkę inne substancje, czyli ich poziom we krwi się zmienił, nasz układ nerwowy, nasze nerki zaczynają to rozpoznawać i to jest znak, aha, skoro w naszych jelitach jest bardziej kwaśno, to może trzewny przepływ krwi przez jelita się zmienił, że te właśnie produkty o niskim pH nie są odprowadzane. I w tym momencie nasz układ nerwowy właśnie za pośrednictwem, kolejne moje ukochane hasło, autonomicznego układu nerwowego, tego niezależnego, daje znać do naczyń krwionośnych w naszym brzuchu, żeby zmieniły troszkę średnicę i zmieniły właśnie przepływ krwi przez nasze jelita.
Mhm.
I wyszło mi z tego taka ilustracja, jak mogą właśnie wyglądać te pętle sygnalizacji. A przypominam raz jeszcze, wszystko zajęło się od tych drobniutkich substancji produkowanych troszeczkę jako coś zbędnego, jako odpad przez nasze bakterie. Nasz organizm jest mistrzem właśnie w wykorzystywaniu takich drobnostek.
Ale to był taki przykład wspierający, prawda? Bo to było korzystne działanie.
Ależ oczywiście to
Prawda? Taki regulujący ewidentnie, prawda?
tak, mamy takie właśnie tak zwane pętle homeostatyczne.
Mhm.
Homeostaza, czyli wszystkie procesy podejmowane przez nasz organizm, żeby właśnie wszystko było w równowadze, żebyśmy mieli odpowiednią temperaturę ciała, zapewniony przepływ krwi, zapewnione dostawy tlenu.
Mhm.
Bakterie w tym pomagają.
Mhm. I ta sytuacja w jelicie grubym, między innymi, ona jest sytuacją bardzo dynamiczną, prawda? Bo na skład, aktywność mikrobioty wpływa między innymi nasza dieta, bo to jest chyba taki czynnik, który działa codziennie tak naprawdę.
Mhm.
Ja nie mówię już tu o sytuacjach, kiedy bierzemy antybiotyki, ale o takim codziennym, najbardziej podstawowym to jest dieta.
Tak.
Czy można powiedzieć, że ten efekt na przykład złej diety, to on się utrzymuje tak długo, jak ona jest stosowana? Czy to można tak z dnia na dzień to się zmienia? To jest taka sytuacja, że można mieć dzisiaj taką mikrobiotę, a pojutrze inną? Jak to wygląda?
Ojejku, to jest bardzo trudne pytanie, bo dorzucamy do tego właśnie mnóstwo zmiennych, mnóstwo czynników, które wpływają na to, jak szybko zobaczymy efekt i jak długo on się utrzyma.
Ale jest to zmienne, nie? Mhm. Mhm. Mhm.
To tak, w tak zwanych interwencjach dietetycznych, kiedy mamy tutaj osoby badane, mamy pacjentów i chcemy zobaczyć, czy jakiś składnik diety z mojego podwórka, coś czym się zajmuję, na przykład skrobia oporna.
Mhm.
Jak dodamy jej trochę więcej, albo po prostu błonnika dodamy do diety, czy coś się właśnie w tej naszej
Na przykład. Mhm. Mhm. Zadzieje.
Nie?
zmieni, to bezpiecznie jest podtrzymać badanego tak przez 4 tygodnie.
Okej, czyli miesiąc. Czyli miesiąc.
Na czymś takim. Tak, i to jest taki konsensus w badaniach naukowych.
Mhm. Mhm.
Natomiast prowadziliśmy też badania, no, nazwijmy to na ostro, gdzie rzeczywiście badani przychodzili na czczo, podawaliśmy im mieszankę różnych cukrów, na przykład laktulozę, taki cukier, który po prostu jest fermentowany bezpośrednio przez nasze jelita, bo nasze komórki sobie z nim nie radzą, on nam tam...
Mhm. No działanie laktulozy, przeczyszczające działanie laktulozy jest przecież wykorzystywane na tej właśnie zasadzie, prawda? W terapii pacjentów, na przykład z chorobami wątroby też.
Dokładnie tak.
Mhm.
Dokładnie tak. Inulina czy laktuloza bardzo nam w tym pomagają, a to właśnie przeczyszczające działanie i to takie, że jesteśmy trochę wzdęci, to właśnie dlatego, że od razu bakterie w jelicie grubym tym się zajmują, tną sobie laktulozę, do tego właśnie dochodzi więcej wody, która przenika przez ściany jelita, no i właśnie potem chodzimy tacy wzdęci, a potem no, czujemy ulgę w wiadomy sposób, bo to przyjmujemy.
Mhm. Mhm.
Natomiast rzeczywiście w takich wypadkach, kiedy badani byli na czczo, obserwowaliśmy właśnie zarówno tutaj parametry związane właśnie z czynnością jelit, obserwowaliśmy też właśnie to, co się dzieje z takimi innymi czujnikami, chemoreceptorami w naszym ciele. Okazało się, że rzeczywiście 2-3 godziny po przyjęciu laktulozy są wystarczające, żeby rzeczywiście zaobserwować pewne zmiany na poziomie całego organizmu, w pewnych wzorcach krążenia, w pewnych wzorcach oddychania.
Mhm.
Także rzeczywiście mamy tutaj kilka godzin wystarczających, żeby już to wszystko, co nasze bakterie w jelicie grubym naprodukują, jednak w pewnym stopniu zaczęło do naszego krążenia trafiać. No i mamy, jeśli mogę jeszcze chwilkę pomarudzić, mamy jeszcze właśnie ten aspekt tej dynamiki zmian. Ja przy każdej...
No to utrudnia badania, prawda? Przepraszam, że się wtrąciłam, bo to utrudnia badania, nie?
Ojejku.
Bo trudno badać coś, co się zmienia, prawda? To dodatkowy czynnik, bo trzeba robić to wielokrotnie, nie? U tej samej jednostki, nie?
I to jak się zmienia i w jakim tempie. Ja tutaj przy każdej takiej okazji polecam, nawet jako wprowadzenie dla zainteresowanych do tematu, jest bardzo fajna książka nie naukowca, ale człowieka piszącego o nauce od niepamiętnych czasów, przez długi czas dla Atlantic, Eda Younga.
Mhm.
Oryginalny tytuł I Contain Multitudes, chyba właśnie jako mikrobiom jest od jakiegoś czasu już polskie wydanie dostępne.
Mhm.
On tak literacko posunął się do stwierdzenia, że codziennie kładziemy się spać i budzimy z zupełnie innym składem mikrobioty. No to już troszeczkę przejaskrawienie pewne, ale tak, jedna noc, szczególnie taka, kiedy dbamy o to, żeby się nie objeść na noc, kiedy rzeczywiście działa wędrujący kompleks motoryczny, nasze jelita się oczyszczą, jedna noc wystarczy, żeby mnóstwo bakterii bazujących na stałych dostawach pożywienia już zdążyło wymrzeć, bo przypominam, czas generacji dla wielu bakterii to jest 20-30 minut.
Mhm. Ale coś w tym jest, nie? Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli przez 30 minut one nie namnożą się, Po prostu znikają, zostają zastąpione przez inne bardziej ekspansywne szczepy i właśnie przez noc w warunkach głodu pojawiają się te, które sobie radzą w takich warunkach dużo lepiej.
Koniec. Mhm. Mhm.
Potem przychodzi ranek, śniadanko, kawa i znowu dostawa cukrów, dostawa pewnych tłuszczy.
Kawa jest zdrowa. Jeszcze przemyślmy tę informację, że kawa jest zdrowa bardzo.
Tak, tak, tak.
Poza kontekstem mikrobiomu po prostu kawa jest bardzo zdrowa.
Tak, lubimy.
Mhm.
Utrzymuję przy życiu.
Mhm. Tak, są bardzo mocne dowody naukowe na pozytywny wpływ na ośrodkowy układ nerwowy, na wątrobę.
Mówi ojciec dwójki małych dzieci, kawa to życie.
Mhm.
Bez tego się nie da funkcjonować na pewnych etapach.
<laughs>
Zdecydowanie. Ale tak, nie tylko podtrzymanie, ale rzeczywiście oczywiście w racjonalnych ilościach, jak zawsze, odpowiednio zaparzona, szczególnie taka, gdzie rezygnujemy z nadmiaru tanin, z nadmiaru garbników i rzeczywiście się delektujemy tą esencją kawową, to tak.
Znaczy kawa bez, może tak, kawa bez cukru, tak? Bo to jest najważniejsze i też poleca się kawę bez mleka. Ja to mówię jako gastroenterolog, a że zajmujemy się też chorobami wątroby, to ja się często spotykam z tym, że pacjenci obawiają się o ewentualny niekorzystny wpływ kawy na przewód pokarmowy, a rzadko kto kiedy pyta o wpływ alkoholu, kiedy wiemy, że wpływ alkoholu jest bardzo, bardzo, bardzo szkodliwy na zdrowie, jest to onkogen, czynnik ryzyka wielu chorób.
O proszę. Mhm. Mhm.
Więc tak podsumowując na sam koniec, to było super o tej zmianie w ciągu nocy.
Mhm.
A alkohol dobry czy zły na mikrobiotę?
Mhm.
Bo przecież wiemy, alkohol i bakterie, przecież one powinny wszystkie tam od razu paść.
Mhm. Zależy ile.
Mhm.
Alkohol też w umiarkowanych ilościach, przypominam, wchłania się właściwie, to jest no generalnie ta grupa alkoholi to jest taka wyjątkowa substancja, że może wchłaniać się do krążenia na wszystkich etapach, na wszystkich odcinkach układu pokarmowego.
Mhm. Mhm.
Nie musimy, tak jak w przypadku właśnie, nie wiem, białka czy cukru, czekać, aż to dojdzie do jelita. Alkohol już w jamie ustnej zaczyna tam przenikać, więc tak naprawdę przy takiej dynamice z kolei ruchu alkoholu, przy niewielkich ilościach, tak naprawdę on w jelicie grubym takich gigantycznych szkód nie wyrządza.
No, ale w jamie ustnej też są bakterie, nie?
Oczywiście, że tak.
Mhm.
I natomiast przy nadużywaniu alkoholu to pokusiłbym się o takie stwierdzenie, że o ile to nie jest takie bezpośrednie uderzenie w nasze bakterie jelitowe, one naprawdę, część z nich wymrze po prostu, to tak jak po prostu zrzucenie tak napalmu.
Mhm.
Część z nich zniknie, one się odtworzą.
Mhm.
Jeśli damy im szansę, one się odbudują. Gorzej, co będzie się działo ze ścianą naszych jelit. Nasze komórki regenerują się wolniej zdecydowanie niż nasze bakterie.
Mhm. Mhm.
I co będzie się działo z wątrobą?
Mhm.
A przypominam, że to, że nasze jelita trzymają bakterie w ryzach, że nasze enterocyty przepuszczają tylko te substancje, które chcemy i że działa układ odpornościowy jelitowy, to w dużej mierze dzięki temu, że wątroba zarządza tymi właśnie substancjami regulującymi.
Mhm. To jest bardzo wielki, bardzo największy narząd, jaki mamy w jamie brzusznej, wątroba i chyba najbardziej skomplikowanej funkcji.
Tak, niesamowicie multifunkcjonalny i generalnie właśnie funkcja nadzorcy i takiego oczyszczacza tego, co podrzucają nam bakterie jelitowe, też jest bezprecedensowa.
Mhm. Mhm.
I tutaj, o ile nasze bakterie z alkoholem tam okazjonalnie wypitym na 100% sobie poradzą i potem wrócą do życia, to rzeczywiście no, nie zachęcam do nadużywania ze względu właśnie na dbałość o pozostałe nasze narządy.
Mhm. Wątroba niekoniecznie. Mhm. Mhm. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję, to była ogromna przyjemność.
Do widzenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.